Nie jest łatwo zapanować nad Michałem, nawet w takiej chwili nie może oderwać się od symulatora lotów.
No już dobrze, dobrze, dobrze. No zresztą co to? Obciąć te kilka włosów.
Chcesz spróbować?
Możesz na mnie potrenować.
Czekaj, włączam silnik. Zupełnie niepozornie. Dziękuję bardzo. Parking brake.
No, teraz uważaj, bo brzytwa idzie.
O.
Masz, jak ci będą przeszkadzały. Lepiej trzymaj to niż wolant.
Stary próbuje przejąć teść Michała.
Nie, nie, cofnij, cofnij, cofnij. Możesz krzywdę sobie zrobić.
O, o, widzisz? Naprawdę.
Córeczka fryzjera, Ola, cierpliwie czeka na autograf Michała.
Tutaj był flamaster, był zostawiony podobno tutaj gdzieś. Pan jest na dole.
No, bo ja dla ciebie nie czekam, startuję.
Wiadomo, życie, samo życie.
Proszę, proszę, proszę.
Dzięki, Ola. Słyszałem, że jeszcze wrócicie kiedyś tutaj. Trzymaj się.
Piątka, co jest? Zawstydzona.
Chyba trochę. Na razie, do zobaczenia.
Dzięki, cześć.
Cześć, cześć, papa.
Chodź, pożegnam się. Nie rób takich min, stara, bo cię uduszę.
Ale to ja robię.
Wszystkim dobranoc.
Do widzenia.
Nie ma za co, cześć. Dobranoc. Chodź, kluseczku, daj pluta schowam.
Do widzenia.
Do góry nogi, hopa!
Pani Gieni nie będzie kilka dni. Czy zapracowani rodzice pogodzą życie zawodowe z opieką nad Ksawierem?
Nie, aż tak, nie aż tak. Czekaj, nie biegnij, czekaj, myszko, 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 tylko założymy pieluchę i już będziesz mógł fruwać. To? Dawaj tutaj. Z zajączkiem. Pasuje panu? Pieluszka z zajączkiem. Myszko. O Jezu, to już trzeba akrobację wykonywać.
Do dwudziestej. Do dwudziestej. Super. Cześć, dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się.
Siadę z tą żoną na siedemnastą czterdzieści pięć.
W co się pan chce ubrać? W bluzę, w koszulę, w podkoszulek, w kurtkę, w co? Nie, w domu, w kurtce nie. Jakąś bluzę byśmy mogli dała. Fajną. Mm.
Bluzę?
Mm. Puh.
Marta nie musi już podpisywać się na zdjęciach męża. Dla wielbicieli ma już własne zdjęcia.
Pokaż swoją twarz! Kurwa.
Dostosowany stylem do dzisiejszego programu.
Tak, tak.
Lata dwudzieste, tak?
Lata dwudzieste. Lata dwudzieste.
Tańczyło w latach
I lata trzydzieste.
Chyba nie za bardzo. Jak zwykle podczas niedzielnego programu na żywo na Michała czekają tłumy.
Choć to bardzo trudna rzecz.
Nie, ile do męskiego?
Ale trzy minuty zostały.
No już, no już. Minuta.
Nieładnie żartować z żony. W rzeczywistości do występu zostało jeszcze sporo czasu.
To się niby zapali? Nie.
dwadzieścia sekund.
Mała pani przy podzięce, dam ci wszystko to, co mam. Nie miej tego za złe mi, że się zwracam do ciebie dziś, ale chronić będę do ostatnich dni.
To dla ciebie, Wiktoria, pierwsze kwiatki. Całego serduszka. Oj, pierwszy. Mam nadzieję, że nie ostatni. Hmm?
Nie masz tremy, nie masz strachu, jak tak śpiewasz, tak?
Nie.
Michał!
Głośniej!
Michał, czy wiesz, skąd się wziął, wziął Gabriel w, w muzyce?
Gabriel y, wziął się z castingu, ile pamiętam.
Ha, taki, takiego jak ty teraz organizujesz, trochę tak, tak?
Dokładnie. Ale chciałem ci zaproponować taką rzecz, że ty wyszedłeś z podziemia, to może byśmy tak zrobili po prostu sobie koncercik.
Kiedy? Ja od razu pytam, kiedy?
Fundacja T V N zbiera pieniądze na Centrum Zdrowia Dziecka i byśmy zagrali na ulicy.
Ale kiedy?
Byśmy... Słucham?
Kiedy?
Słuchaj, nie, nieważne kiedy, podamy w programie. Ten program jest trzy razy w tygodniu. Przybijasz, wchodzisz w to?
Pewno, pewno.
Naprawdę?
Jeszcze siedzimy. Proszę o światło robocze w studio.
A, wysłaliśmy jej pieniądze. Dziękujemy bardzo. Wszystko co złe, to wasza wina.